Witam w poniedziałkowym Fleszu. Dzisiaj sporo ciekawego, bo mamy informacje o potencjalnych losach serii Need for Speed, dalszej aferze z Subnauticą dwa, czy też o portach gier Rockstara. Zapraszam serdecznie. Ostatni hardkorowy reset w strzelance Escape from Tarkov okazał się dla wielu graczy katastrofą. Lista zmian jest długa i dotkliwa. Drastycznie ograniczono handel i utrudniono progresję, a koszty ubezpieczenia sprzętu gwałtownie wzrosły. Sama rozgrywka również stała się trudniejsza. Wzmocniono sztuczną inteligencję, osłabiono bezpieczne strefy, a bossowie na mapach pojawiają się teraz w każdym rajdzie. Zazwyczaj takie resety powodowały eksplozję popularności na Twitchu, ale tym razem wzrost oglądalności jest najniższy od dwa tysiące dwudziestego roku. Nowa wizja gry po prostu nie zainteresowała graczy. Potężna krytyka wyraźnie nadszarpnęła nerwy deweloperów. Gdy jeden z użytkowników zasugerował, że twórcy zniszczyli grę, szef studia odpowiedział mu wprost, żeby się po prostu zamknął. Chwilę później stwierdził, że to był żart, jednak społeczność nie dała wiary tym zapewnieniom, zwłaszcza że deweloper jest znany z kontrowersyjnych wypowiedzi. Oczywiście społeczność Tarkowa jest znana z częstego narzekania, tym razem skala krytyki jest jednak inna, bo reset dla wielu okazał się autentycznie fatalny. Co ciekawe, fani nie nawołują do bojkotu, zamiast tego Reddit jest wypełniony sugestiami, jak naprawić grę. Gracze proponują między innymi ułatwienie dostępu do niektórych map, obniżenie podwyżki kosztów ubezpieczenia o połowę, czy usunięcie irytujących liczników z początkowych zadań. Wokół Subnautiki dwa narasta potężny konflikt. Przypomnijmy, że wydawca gry firma Krafton odsunęła od projektu oryginalnych twórców i przesunęła premierę na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, co wytworzyło burzę w internecie. Sercem sporu jest obietnica gigantycznej premii dwustu pięćdziesięciu milionów dolarów, którą Krafton miał wypłacić twórcom, jeśli gra osiągnie określone przychody do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przesunięcie premiery sprawia, że warunek ten jest niemożliwy do spełnienia, a fani zaczęli oskarżać wydawcę o sabotaż. W odpowiedzi Krafton przedstawił swoją wersję, sugerując, że twórcy wzięli część pieniędzy i porzucili projekt. Oskarżeniom tym stanowczo zaprzecza jeden z twórców, Charlie Cleveland. Stwierdził, że pozwanie tak ogromnej firmy nie było jego marzeniem, ale sytuacja musi zostać naprawiona. Podkreślił, że Subnautica to dzieło jego życia i nigdy by tej gry nie porzucił. Co ciekawe, do sieci właśnie wyciekły slajdy z wewnętrznej prezentacji Kraftonu, których autentyczność firma sama potwierdziła. Wynika z nich, że w maju tego roku gra nie miała świeżości i objętości oczekiwanej od sequela. Wymieniono też konkretne braki: dwa biomy, jednego lewiatana, nowy pojazd, a nawet sześciogodzinny wątek fabularny. Choć materiały te zdają się wspierać wersję Kraftonu, nie są niezbitym dowodem. Harmonogram prac mógł się zmienić, a gra i tak miała startować we wczesnym dostępie, gdzie braki są czymś normalnym. Niewykluczone jednak, że to jeszcze nie koniec tej sytuacji i za kilka dni pojawią się nowe informacje.
Nowe poszlaki sugerują, że Rockstar Games może szykować odświeżone wersje dwóch swoich wielkich hitów. Chociaż od dawna mówiło się o powrocie G T A cztery i ulepszeniu Red Dead Redemption dwa, teraz w sieci pojawiły się dowody, które nadają tym plotkom realne podstawy. Na oficjalnej stronie wsparcia technicznego G T A cztery na chwilę pojawiła się informacja o obsłudze PlayStation cztery. To o tyle istotne, że gra nigdy oficjalnie nie trafiła na tę konsolę. Produkcja pochodzi z ery PlayStation trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt, więc taka wzmianka jest co najmniej zastanawiająca. Druga poszlaka jest związana z Red Dead Redemption dwa. W tym przypadku w dziale pomocy technicznej zauważono nową zakładkę Migracja Online. Taka funkcja służy zwykle do przenoszenia postępów na konsolę nowej generacji, co znamy z chociażby z G T A pięć. Jej pojawienie się mocno sugeruje, że w przygotowaniu może być natywna, ulepszona wersja R D R dwa na PlayStation pięć, Xboxa Series X oraz S. Oczywiście, jak to często bywa w takich sytuacjach, obie informacje bardzo szybko zniknęły z oficjalnych stron Rockstar Games. Czy była to zwykła pomyłka pracowników, czy może przedwczesny przeciek, który nie miał jeszcze ujrzeć światła dziennego? Tego na ten moment jeszcze nie wiemy. A już dzisiaj debiutuje Warspace dwa, za które odpowiedzialne jest polskie studio Magic Game Art. To gra, która może przypominać klasyczne kosmiczne strzelanki z automatów arcade'owych, ale w rzeczywistości oferuje znacznie głębszą rozgrywkę. Zabawa opiera się mocno na levelowaniu naszej postaci, ulepszaniu ekwipunku, a gracze będą musieli podejmować decyzje o tym, co warto założyć, a co nie, aby zoptymalizować swój build. Na premierę dostępnych jest wiele rodzajów statków, każdy z unikalnym zestawem slotów na moduły i własnymi statystykami bazowymi. System pasywnego drzewka umiejętności ma finalnie oferować około pięciuset do sześciuset opcji, z czego na maksymalnym poziomie będzie można odblokować siedemdziesiąt siedem. Gracze będą musieli więc przemyśleć, w jakim dokładnie kierunku chcą rozwijać swojego pilota. Fani na przykład Path of Exile znajdą tutaj też znane systemy craftingu opierające się na wykorzystaniu odłamków pozwalających zwiększać rzadkość przedmiotów i modyfikować ich losowe statystyki. W grze znajdzie się też tryb kooperacji, ale jest on całkowicie opcjonalny. Warto tutaj zaznaczyć, że o ile jest to druga odsłona serii, to obie gry nie są powiązane ze sobą fabularnie ani mechanicznie. Dwójka jest znacznie ambitniejsza i rozrosła się do tego stopnia, że jej twórca musiał ostatecznie zatrudnić drugiego dewelopera do pomocy. Twórca zapowiada też, że niezależnie od sukcesu na premierę zamierza rozwijać grę co najmniej przez najbliższy rok do dwóch lat, zanim podejmie się kolejnego projektu. Walka Nintendo z piractwem weszła na nowy poziom. Po zeszłorocznej akcji przeciwko emulatorom, tym razem przyszedł czas na serwisy z grami. Popularny portal udostępniający pirackie wersje tytułów japońskiego wydawcy nie tylko zniknął, ale został przejęty przez służby federalne. Każdy, kto spróbuje wejść na zablokowaną stronę, zobaczy teraz oficjalny komunikat informujący o jej przejęciu przez amerykańskie F B I oraz holenderski Urząd Skarbowy. Nie była to nagła akcja. Już pod koniec maja portal trafił na międzynarodową listę obserwacyjną stron pirackich. Do ostatecznej blokady doszło w zeszły czwartek, dziesiątego lipca. Jednak walka Nintendo z piractwem nie kończy się na stronach internetowych. Firma uderza także w sam sprzęt, co widać na przykładzie nowej konsoli Switch dwa. Pojawiają się liczne doniesienia od graczy, których konsole zostały permanentnie zablokowane.
Dzieje się tak po użyciu pirackiego urządzenia i połączeniu się z internetem. Co ciekawe, blokada dotyczy wyłącznie konkretnego urządzenia. Konto Nintendo samego gracza pozostaje aktywne i można z niego korzystać na innych urządzeniach. Pojawiają się coraz mocniejsze sygnały, że E A mogło wstrzymać rozwój całej serii Need for Speed, chociaż na razie to nieoficjalne informacje idealnie wpisują się w ostatnie decyzje wydawcy dotyczące twórców cyklu. Źródłem najnowszych doniesień jest fotoreporter od lat związany z motoryzacyjnym blogiem Speed Hunters. Poinformował on na swoim Instagramie, że wspierana przez E A strona została zawieszona, a bezpośrednim powodem tej decyzji jest właśnie odłożenie na półkę serii Need for Speed. Faktycznie popularny blog jest nieaktywny od ósmego kwietnia, podobnie jak jego media społecznościowe. Choć E A nie wydało żadnego oświadczenia w tej sprawie, doniesienia te pokrywają się z tym, co wiemy o losach studia Criterion. Przypomnijmy, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku część zespołu została przeniesiona do pracy nad nowym Battlefieldem. Następnie w lutym tego roku dołączyła do nich reszta pracowników studia. Całe Criterion Games pracuje więc teraz nad kolejną odsłoną popularnej strzelanki. Co w tym wszystkim najciekawsze, to właśnie w lutym przedstawiciele E A zapewniali, że nowy Need for Speed na pewno kiedyś powróci. Na ten moment przyszłość serii jest więc niepewna. Jeśli cykl ma zostać wznowiony, to najprawdopodobniej stanie się to dopiero po premierze kolejnego Battlefielda. Fanom pozostaje mieć nadzieję, że E A dotrzyma danego słowa. Inicjatywa Stop Niszczeniu Gier Wideo nabiera rozpędu i zdobywa ważnego sojusznika w Parlamencie Europejskim. Akcja, która jeszcze miesiąc temu wydawała się skazana na porażkę, dzięki ogromnemu rozgłosowi zyskuje na znaczeniu i zaczyna być dostrzegana w kręgach unijnej władzy. Kluczową postacią jest tu rumuński polityk i obecny wiceprzewodniczący Parlamentu Europejskiego. Opublikował on w mediach społecznościowych post, w którym nie tylko sam podpisał petycję, ale również gorąco zachęcił do tego innych. To wyraźny sygnał, że problem wyłączania serwerów i uniemożliwiania dostępu do zakupionych gier przestaje być jedynie oddolnym ruchem graczy. Wsparcie polityka zbiega się w czasie z ogromnym sukcesem samej petycji. Przypomnijmy, że akcja zebrała już ponad jeden przecinek trzy miliona podpisów. Oznacza to, że próg miliona wymagany do oficjalnego przedstawienia sprawy władzom Unii Europejskiej został przekroczony ze sporą nawiązką. Oczywiście poparcie jednego nawet wysoko postawionego polityka nie przesądza jeszcze o sukcesie. Droga do ewentualnego przyjęcia postulatów przez Parlament Europejski jest jeszcze długa i niepewna. Można jednak śmiało założyć, że dzięki takim sojusznikom i potężnemu poparciu społecznemu szanse na pozytywne zmiany są dziś znacznie większe, niż ktokolwiek mógł się spodziewać. A na koniec ważna informacja. Od piątku trwa konkurs dla fanów Wiedźmina i T V Gry. W ramach akcji musicie przedstawić w formie pracy artystycznej, jak świat Wiedźmina spotyka się z naszą redakcją. Do wygrania są gadżety z Wiedźmina, a także metalowe plakaty z podpisami deweloperów C D Projekt Red. Więcej informacji znajdziecie w linku w opisie. Dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego.